Dzień dobry Państwu, proszę o zajęcie miejsc. Otwieram czterdziestą piątą sesję Rady Miejskiej w Gołdapi. Dzisiejsza sesja zwołana jest zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym, który mówi, że na wniosek burmistrza przewodniczący Rady obowiązany jest zwołać sesję w ciągu siedmiu dni od otrzymania stosownego pisma. Taki wniosek wpłynął pana burmistrza w dniu drugiego grudnia. Skład liczbowy Rady Miejskiej wynosi piętnaście osób. Stwierdzam, że w tym momencie, w dzisiejszej sesji, zarówno w trybie online, jak i na miejscu uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie panie i panów radnych, witam pana burmistrza Tomasza Luto, panią zastępcę burmistrza Joannę Łabanowską, panią skarbnik Edytę Białek, witam panią kierownik Różę Popławską, panią Katarzynę Krusznis i pana Piotra Mietlińskiego. Witam serdecznie pozostałych pracowników Urzędu Miejskiego oraz osoby, które są z nami dzięki łączom internetowym. Witam również nasze portale internetowe. Witam wszystkich obecnych nieprzywitanych z imienia i nazwiska. Spełniając obowiązek wynikający z ogólnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych, jak również ustawy o samorządzie gminnym, informuję, że przebieg dzisiejszego posiedzenia jest rejestrowany, będzie on dostępny również na kanale Sesja T V oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w Gołdapi. Tym samym przechodzę do przedstawienia porządku posiedzenia. Jak już powiedziałem, ta sesja jest zwołana zgodnie z trybem artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Informuję, że zmiany porządku obrad wymagają zgodnie z przepisami zgody wnioskodawcy, czyli pana burmistrza. Zapytam teraz państwa radnych, czy ktoś chce złożyć wniosek o ewentualną zmianę dzisiejszego porządku posiedzenia.
Nie ma żadnych wniosków, także informuję, że przebieg dzisiejszej sesji będzie zgodnie z przesłanym do Państwa wcześniej planem. Przechodzimy do punktu trzeciego, rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach, po pierwsze, zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Gołdap na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego szóstego oraz wprowadzenia zmian do budżetu gminy Gołdap jeszcze w roku bieżącym. Mamy grudzień. Jest to czas, kiedy należy uporządkować do końca sprawy związane z wydatkami poszczególnych jednostek gminnych, dostosować plany finansowe do, do realnych potrzeb. Stąd ta dzisiejsza sesja na prośbę burmistrza Gołdapi. Oddaję głos pani skarbnik, bardzo proszę.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. W projekcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gołdap na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego szóstego oraz w projekcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Gołdap w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku plan dochodów zwiększa się o kwotę pięćset czterdzieści pięć tysięcy czterdzieści cztery złote. Plan wydatków zwiększa się również o tę samą kwotę w wysokości pięćset czterdzieści pięć tysięcy czterdzieści cztery złote. Plan dochodów po zwiększeniu po tych zmianach wynosi sto dziewiętnaście milionów dwieście pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Plan wydatków po zmianach wynosi sto dwadzieścia osiem milionów pięćdziesiąt sześć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy. Deficyt budżetu wynosi osiem milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy sto sześćdziesiąt sześć złotych jedenaście groszy. Przychody budżetu w wysokości dwanaście milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące czternaście złotych jedenaście groszy. Rozchody budżetu w wysokości trzy miliony czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset czterdzieści osiem złotych. Szczegóły dotyczące tych zmian zostały szczegółowo opisane w uzasadnieniu do tych projektów uchwał. Również te proponowane zmiany były omawiane podczas posiedzenia komisji, które odbyło się we wtorek, wtorek w tym tygodniu. Także jeśli mają Państwo jakieś pytania do mnie, to bardzo proszę i zwracam się do Państwa z prośbą o przyjęcie tych projektów uchwał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za omówienie tych projektów. Zapoznała się również z nimi dwa dni temu Komisja do Spraw Budżetu. Projekty zostały jednogłośnie zaopiniowane pozytywnie. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w punkcie dotyczącym zarówno zmian budżetu gminy jeszcze w tym roku, jak i zmian W P F? Bardzo proszę.
Bardzo proszę, pan przewodniczący Wawrzyn.
Może ja tutaj nie dotyczy bezpośrednio tych dokumentów, o których rozmawiamy, ale W P F-ki na pewno to dotyczy, bo w budżecie gminy, <clears throat> które mamy na przyszły rok, są zawarte pewne składniki utrzymania naszych tutaj jednostek, a wiemy, że już dostawca ciepła otrzymał nową taryfę, która zwiększa ogromnie koszty dla utrzymania tych wszystkich jednostek, czyli szkół, no, tutaj mam na myśli też i pływalni, i sale, i wszystkie jednostki, też i Urząd Miejski, bo przecież jest podłączony. No i bym prosił, żeby to jakoś uwzględnić już, bo na pewno będziemy się zbierać lada dzień jako komisję, żeby to uwzględnić w kosztach, które będziemy musieli podnieść, ponieść jako gmina na przyszły rok.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z państwa radnych chciałby zabrać głos?
Tak, panie przewodniczący, jeśli można.
Bardzo proszę, pan radny Tobolski.
Dzień dobry państwu. Ja mam pytanie, kilka pytań do pani skarbnik. Proszę mi powiedzieć, ponieważ przeanalizowałem trochę te zadania inwestycyjne roczne i wieloletnie przewidziane do realizacji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I zatrzymujemy się na pierwszym punkcie: przebudowa drogi gminnej Wronki Wielkie Jabłońskie, wydatek milion czterysta osiemnaście tysięcy czterysta sześć złotych osiemdziesiąt groszy. Proszę mi powiedzieć, pani skarbnik, jaka jest ostateczna kwota tej inwestycji? Już, bo rozumiem, że ona jest zamknięta i, no, i tą kwotą będzie rozliczona. To proszę mi powiedzieć ostateczną kwotę tej inwestycji.
O odpowiedź prosi pan burmistrz, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, jak można, to niech pan Tobolski złoży wniosek i oczywiście odpowiemy w ustawowym terminie na piśmie.
Dziękuję bardzo. Taka jest odpowiedź pana burmistrza. Proszę zwrócić się na piśmie w tej sprawie.
Panie Przewodniczący, zwrócił Pan uwagę, że Pan Burmistrz nie chce na żywo odpowiadać na zasadnicze pytania dotyczące finansów publicznych.
Znaczy ja myślę, no, że ta informacja dojdzie do, do pana, może nie w tym momencie, a trochę później. Bardzo proszę, pan burmistrz.
Znaczy, panie Przewodniczący, ja tak jak powiedziałem, no, zaczynamy dzień, nie chciałbym tu za bardzo dyskutować z panem Tobolskim. Mam takie prawo odpowiedzieć panu Tobolskiemu na piśmie. No, pan Tobolski też już dawno o tym wie. Nie chciałbym się pomylić o, o, o grosz, bo pan Tobolski zaraz będzie robił z tego aferę. Także Każdy wniosek pana Tobolskiego poproszę na piśmie, oczywiście odpowiedź dostanie.
Dziękuję bardzo. Wydaje się, że odpowiedź jest ostateczna tutaj pana burmistrza, także no nie wiem, czy warto dywagować na ten temat więcej. Proszę o kolejne pytania, panie Tobolski.
Ja mam, panie, panie przewodniczący, ja mam oczywiście jeszcze kilka pytań.
To bardzo proszę.
W tym, w tej samej tabeli jest, jest wydatek w wysokości dwunastu tysięcy złotych wiata rowerowa przy Placu Zwycięstwa. Chciałbym zapytać w takim razie pana burmistrza, czy ona jest wykonana, czy do końca roku będzie wykonana, ponieważ przewidziane są środki na ten cel.
To tak samo, na piśmie. Tak samo, panie przewodniczący, panie, panie Tobolski, proszę na piśmie, dostanie pan odpowiedź.
Panie burmistrzu, ja bym prosił, żeby pan się zwracał do mnie, panie radny Tobolski, dobrze? Ja do pana mówię, panie burmistrzu, więc proszę zachować jakby e, stan.
Ale mnie, mnie to nie interesuje, jak pan do mnie mówi, ja będę mówił do pana tak, jak będę chciał. Złoży pan na piśmie wniosek.
Następne pytanie mam, panie przewodniczący.
Bardzo proszę.
No więc w rozdziale osiemset jeden zero jeden jest wydatek dziewięć milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy na budowę zakładu przyrodoleczniczego. Jak wiemy wszyscy, od blisko dwudziestu miesięcy zakład jest zamknięty, zablokowany, nie ma żadnych inwestycji. To w jakim celu wstawiamy blisko dziesięć milionów te rubryki wydatki na dwudziesty pierwszy rok? No przecież nie możemy tam wydać ani grosza, ponieważ wszystko jest zablokowane. Więc ja pytam się pana burmistrza, w jakim celu i panią skarbnik, w jakim celu my wstawiamy w te rubryki takie kwoty?
Pan burmistrz, bardzo proszę.
Panie Tobolski, na piśmie. Wszystkie wnioski na piśmie, także pan, pan powie, co ma pan powiedzieć, zapytać ewentualnie. Ja już nie będę odpowiadał. Każdy wniosek tak samo jak pierwszy, drugi i trzeci dostanie pan odpowiedź na piśmie.
Także, panie radny, taka jest decyzja.
No w takim razie rozumiem, panie przewodniczący, ja to rozumiem oczywiście, te, no, bo no, taka jest sytuacja gminy, że pan burmistrz boi się na żywo odpowiedzieć, być może ludzie to usłyszą. To w takim razie zadaję jeszcze jedno pytanie. Panie burmistrzu, w związku z tym, że wykonawca budowy zakładu przyrodoleczniczego złożył pozew, chciałbym zapytać, czy gmina ma zabezpieczone środki w granicach sześciu milionów złotych na ewentualną konieczność zapłaty dla wykonawcy?
Pan burmistrz
Analogicznie do poprzednich odpowiedzi.
analogicznie.
Panie Tobolski, na piśmie. A pana, pań, pańskich pytań, jeszcze odpowiadając panu, panie Tobolski, pańskich wniosków i pytań oczywiście się nie boję, one są po prostu śmieszne i się nie chce mi z panem po prostu dyskutować, bo szkoda dnia i szkoda tutaj czasu osób, które, które są dzisiaj na sesji. Także pozdrawiam.
Panie Przewodniczący, do Pana mam pytanie. Czy Pan uważa, Panie Przewodniczący, czy obywatele i radni mają prawo wiedzieć, jaka jest sytuacja finansowa gminy, jakie są planowane wydatki faktycznie, bo to, co jest napisane w tych rubrykach, to po prostu jest tylko napisane, a, ale ja chciałbym wytłumaczenie o tych wiatach, o tych innych inwestycjach, o, tych, o tej drodze jabłońskiej, Wronki Wielkiej i tak dalej. No przecież to są podstawowe rzeczy. Ja nie pytam o prywatne jakieś sprawy, tylko pytam o sprawy publiczne. Po to mnie ludzie wybrali.
Oczywiście uważam, że ma, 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 mają prawo wiedzieć. Pan burmistrz, bardzo proszę.
No więc ja wydaje mi się, że powinien pan zmusić, przymusić pana burmistrza, żeby jednak odpowiedział na żywo w tych, w tych przynajmniej w zasadniczych kwestiach.
Ja nie jestem w stanie przymusić pana burmistrza. Na pewno odpowiedź będą na piśmie. Tak samo pan nie jest w stanie przymusić, a nikt chyba z nas. Także no, bardzo proszę pan burmistrz jeszcze.
Ale czy pana to, czy pana to nie martwi, że pan burmistrz nie odpowiada na bardzo proste i konkretne pytania?
Bardzo, pan burmistrz, bardzo proszę.
Panie, to, panie Tobolski, jak ja mam do pana dotrzeć? No, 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 przecież pan jak dostanie odpowiedź na piśmie, to tym bardziej pan powinien być zadowolony, bo albo ja się pod tym, pod tą odpowiedzią podpiszę, albo pani burmistrz, albo pani skarbnik i pan przecież puści to w eter ze swoim pewnie mało logicznym jeszcze opisem. Pan odpowiedź dostanie. No, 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 mieszkańcy też tę odpowiedź dostaną. Natomiast pan nie jest dla mnie partnerem do rozmowy. No i nie będę z panem dyskutować. Wniosek na piśmie, panie Tobolski, i, i, i proszę się nie denerwować, no bo proszę, pro,
Ale przypominam, panie burmistrzu, że jestem radnym Rady Miejskiej wybranym legalnie, więc proszę, ma pan obowiązek odpowiadać.
proszę, dla mnie to wie pan, pa, pa, wie pan, ja, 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 panie Tobolski, ja panu, ja panu prywatnie mogę powiedzieć, kim pan dla mnie jest, także skończmy tę dyskusję.
Ma pan obowiązek.
No.
Znaczy, wydaje mi się, że, że tu burmistrz określił się jasno, że odpowie na piśmie na wszelkie zapytania i bym proponował to przyjąć tą odpowiedź, no, no, bo, no bo tak to wygląda w tej chwili. Każdy, z rad, każdy radny ma...
No ja przynajmniej, proszę państwa, żadnej wiaty nie widziałem na Placu Zwycięstwa rowerowej, a już jest koniec roku za kilkanaście dni i ja po prostu dlatego pytam o takie rzeczy. No niech mieszkańcy też wiedzą, jak, na co idą ich pieniądze.
Panie Tobolski, może jak już tak pan się rozgadał, to może pan wspomni o, o, o ostatniej rozprawie sądowej i o wyniku. Jak już tak pan chce informować mieszkańców o wszystkim.
Ja proponuję tu, szanowni państwo, przejść już do, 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 do meritum. No konkludując, pan burmistrz odpowiedział, że nie odpowie panu radnemu na, na zapytania ustnie, prosi o złożenie ich na piśmie i tak bym też prosił, żeby tę odpowiedź otrzymać, tak.
No tak mi się wydaje.
Dobrze, ja mam pytanie do pana przewodniczącego. Panie przewodniczący, czy pan uważa, że na przykład w tej chwili to, co, o co mnie zapytał pan burmistrz Tomasz Rafał Luto, sprawa z powództwa cywilnego jest sprawą publiczną, czy to jest sprawą prywatną cywilną?
Ja nie będę jakby, znaczy, ja nie, nie,
No tylko panie przewodniczący, bo, bo szkoda gadać. No, panie Tobolski, no, moja dachówka, o której pan ostatnio wygłosił, na temat której wygłosił pan laborat, jest sprawą publiczną czy, czy, czy nie? No weźmie pan się wreszcie ogarnie, panie Tobolski, bo już chyba inaczej nie da rady.
znaczy ja, ja myślę, że czas przejść do, do, do tematu i, i, i bym prosił, żeby...
No tematem są finanse publiczne, panie przewodniczący. Rozmawiamy i dyskutujemy na temat budżetu, finansów publicznych za ponad sto milionów złotych.
Znaczy, szanowni państwo, panie przewodniczący, ja, ja myślę, że dobrze by było złożyć wniosek, żeby zakończyć tę dyskusję. No niech pan Tobolski złoży te wnioski na piśmie, dostanie odpowiedź.
Ale przy, przepraszam bardzo, panie burmistrzu, pan nie może kreować sesji Rady Miejskiej.
Panie, panie Tobolski, panie Tobolski, czy już pana, czy już pana nikt nie słucha?
Pan próbuje po prostu zdecydować o wszystkim.
Czy już pana nikt nie słucha na mieście? Czy już z panem nikt nie chce rozmawiać, że pan musi tutaj na sesji mówić? No tutaj też nikt nie chce pana słuchać. No złoży pan te wnioski, skończmy tę
Dobrze.
Ale ma pan prawo mówić za
dyskusję.
Nie, nie,
Ja bym, ja bym
siebie, panie
proszę,
chciał, panie Tobolski, razem z pracownikami wracać do swoich obowiązków.
burmistrzu, pan jest tylko gościem.
panie burmistrzu, pa, panie radny, ja bym prosił, że może, skoro widoczny jest konflikt na tej sali w tym momencie, zakończyć tą dyskusję, bo ona naprawdę nie ma sensu i, i, i prosiłbym przejść do, do, do meritum w tej chwili.
Myślę, że radni tak samo.
Okej, ostatnie, ostatnie, panie przewodniczący, zdanie. Uważam, że jest to ewidentne naruszenie prawa i moich praw jako radnego i zakaz jakby wykonywania mandatu radnego. I chciałbym, żeby pan przewodniczący stanął w obronie radnego, nie zaś chronił i pozwalał panu burmistrzowi na hucpę tak naprawdę.
Znaczy, ja oczywiście chciałbym, żeby ta odpowiedź padła na, na dzisiaj na pańskie pytanie, jedna czy druga, no ale skoro pan już nie, nie udzieli w tym momencie, a udzieli na piśmie, to ja nic nie mogę tutaj zrobić. Prosiłbym, żeby pan złożył na piśmie. Wszyscy wiemy, że na zapytania można składać do, do, do pana burmistrza za pośrednictwem rady w każdym momencie. Burmistrz ma dwa tygodnie na odpowiedź. No, no tyle mogę, tak mówią przepisy.
Dziękuję, panie przewodniczący, to wszystko.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych pozostałych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę żadnych, żadnego akcesu do zabrania głosu, także uważam, że dyskusja została zakończona. W związku z tym przejdźmy do głosowania. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Miejskiej w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Gołdap na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Bardzo proszę o głosowanie. Tylko spytam jeszcze tutaj pani Kruszczyc, czy pani Zosia Syperek jest, nie, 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 nie zdała się, nie, nie połączyła się, czyli, czyli nadal trzynastu radnych bierze udział w dzisiejszej sesji.
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta dwunastoma głosami za, przy jednym głosie przeciwnych, nie było głosów wstrzymujących się. Dziękuję Państwu bardzo. Kolejny projekt dotyczy zmian w budżecie gminy Gołdap w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta takim samym stosunkiem głosu, dwanaście za, jeden przeciw, brak głosów wstrzymujących się. Dziękuję bardzo. Przechodzę
Do punktu czwartego. Dziękuję wszystkim za przybycie, za oglądanie, za uczestnictwo. Zamykam czterdziestą piątą sesję Rady Miejskiej w Gołdapi. Do widzenia Państwu.